I zobaczmy, kto zgarnia sobie szkło ołowiowe z poprzedniego odcinka. Biorę wszystkie komentarze i mamy ich łącznie 115. Za każdy jestem wam ogromnie, ogromnie wdzięczny. No i wybierzmy sobie zwycięzcę. W tym momencie klikam i wybieram zwycięzcę, a zwycięzcą zostaje Borys Komisarz 8289. Gratulacje, stary, jeżeli trading w opisie kanału masz, to skinka już dostałeś, a wy w dzisiejszym odcinku macie do zgarnięcia, kurczę, no nie wiem, co ja wam tutaj mogę sypnąć. Tego blueprinta rozdaję na drugim kanale, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam, link macie w opisie. A wy w dzisiejszym odcinku do zgarnięcia macie na przykład szmaragdowe pręgi w stanie Minimal Wear. Jeżeli chcecie je zgarnąć, to zostawcie łapę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. No i oczywiście, jeżeli nie było was wcześniej na CSGO Skinsie, to wpadajcie sobie na CSGO Skinsa, klikajcie sobie tutaj plusik i w tym właśnie miejscu wpisujcie sobie kodzik genetyczny. Tylko jeśli chcecie coś wpłacać, albo jeżeli chcecie sobie zobaczyć, jak stronkę działa, bo kod genetyczny, oprócz tego, że daje wam 10% bonusu do depozytu, to daje wam również 2 zł 10 groszy na start. I oprócz tego wpłaty skinami natychmiastowe, prezent do każdego doładowania skinami i również prezenty ode mnie dla was. Wpłacać sobie 8,40 i możecie zgarnąć sobie Baby Karate, Nawaję Crimson Web albo Gut Knife'a Śnieć. A jeżeli wpłacicie sobie na przykład dyszkę, to oprócz tych trzech macie również Falchiona Noc, Bowie Knife'a Freehanda przy wpłacie 15 i jeszcze przy wpłacie 100 do tego dochodzi Huntsman Knife Lore ze zwiększoną szansą na zdobycie tego prezentu, ale pamiętajcie, żeby wpłacać tylko i wyłącznie z głową i tylko i wyłącznie, jeżeli macie ukończone 18 lat. No i co? Wydaje mi się, że możemy już zacząć. Zostańcie ze mną do końca, będzie się działo. Elo. Mordeczki, ja dzisiaj nie spałem do 7. Dobrze wiecie, przez co ja wam nawet nie muszę tłumaczyć. Wszyscy o tym mówią, wszyscy o tym trąbią. I kurde, to co odwaliło Valve, to co odwaliła po prostu w całym community CS-a, to coś stało, to jest istny rozpierdol. I niszczy mi to łeb, sam jestem w plecy dosyć mocno. Starałem się zrobić jakiś damage control, ale o tym porozmawiamy dalej w ciągu dzisiejszego odcinka. A teraz zobaczcie to. W nawiązaniu do najnowszej aktualizacji CS2 przypominamy, że ceny skinów w ekwipunku na stronie nie reagują na zmiany rynku. Jeżeli posiadałeś nóż lub rękawice, ich cena nie spadnie. Jeżeli posiadałeś skiny jakości covert, ich cena nie wzrośnie. Może to prowadzić do chwilowych problemów z wypłatami. Zalecam poczekać na ustabilizowanie się sytuacji lub korzystać z Exchangera. To jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Bo jak widzicie, no CSGO Skins, nie oszukujmy się, no nie jest w stanie zaktualizować 50 skrzynek i co chwilę zmian cenowych. Czyli na przykład, jeżeli trafimy podczas dzisiejszego odcinka szkieleta Marble Fade'a na 0,1%, to on będzie wart 4356 jakby balansu. Nieważne co się stanie, po prostu nieważne co się stanie, to później będę mógł go sobie wymienić na Exchangerze.
kiedy ceny już się ogarną i wszystko się ogarnie na jakiś inny item i nie muszę się o to martwić. Więc jeżeli chcecie sobie otworzyć skrzyneczkę, to nie musicie się o to martwić i jakby to, co wydropicie, to po prostu tyle będziecie mieli w balansie. No i co? No i przejdźmy sobie do Case Battle. Mam w dzisiejszym odcinku 758 zł i kurczę, zacznijmy z jakimś luźnym Case Battlem. Ja chciałbym tutaj więcej skrzynek dodać do tych Case Battli i oprócz tego, że chciałbym sobie otworzyć kilka skrzynek, to chciałbym również z wami właśnie porozmawiać na temat tego, co się dzieje i może usłyszeć też waszą opinię, żebyście mi powiedzieli, co wy o tym wszystkim uważacie. Więc zacznijmy sobie z dosyć dłuższym Case Battlem na kilka skrzynek, które lubię, no niektóre z nich są lepsze, niektóre gorsze, ale na przykład taki Striking Ninja spoko skrzynka, Toolbox spoko skrzynka, M4 spoko skrzynka, USP i Glocki spoko, Howling Down, Plug, AWP, Gold, Neon, Infected Supply, Steampunk, no generalnie są tutaj fajne skrzyneczki, jest tutaj kilka szrotów również, ale z tych szrotów zawsze się łudzę, że może jednak coś ciekawego uda się dostać. No i wróćmy do tematu, no. Dzisiaj o pierwszej dostałem informację, wydaje mi się, że dosyć szybko, że wszedł nowy update do CS-a, który wprowadza kontrakty na kosy i rękawiczki. Mi to ryje łeb strasznie, no tyle lat nie było czegoś takiego, no nie było takiego gówna. I jebane zjeby z Valve'a, zamiast wprowadzić coś takiego jak, nie wiem, jak operacja, jak kurczę, jakaś mapa, cobblestone rework, co tam jeszcze jest, cash rework, cokolwiek, to oni wolą wprowadzić coś, co zniszczy jakby kompletnie całą, można powiedzieć, ekonomię. Wiadomo, że te skiny jakby wedle regulaminu Steama nie mają realnej wartości, bo możecie je sprzedawać tylko na Steamie, ale i tak, no kurczę, no jakby ludzie mają fajne skinki, myślą sobie, że jest to jakiś skinek rzadki, że naprawdę ciężko jest go zdobyć. Spoko teraz dropik w ogóle, Showdown, 45 zł, jeszcze Battle Skirt 3 dyszki i jesteśmy póki co 120 zł na plusie, więc nie ma źle. Wydaje mi się, że jest generalnie mała szansa, że przegramy tego Case Battle'a. Ale wracając do tematu, no, zamiast wprowadzić coś ciekawego, to oni wolą zacząć wszystko od nowa, rozpierdolić, kopnąć i zacząć kurwa wszystko od nowa, bo teraz od nowa cała ekonomia i wszystkie rzadkości skinów i tak dalej będą się tak naprawdę tworzyły jeszcze raz. Nieważne co się stanie, to wydaje mi się, że kosy już nie wrócą do swojej pierwotnej ceny, te tańsze, bo jeśli chodzi o droższe, to wiadomo, że one aż tak mocno nie oberwały. Na przykład motylki, żeby zrobić kontrakt na motylka, to potrzebujecie 5 na przykład P90 Asimov, które aktualnie jest dosyć rzadkim skinem i no ciężko go dostać w ogóle. Nie będę już mówił o niczym innym, tylko naprawdę ciężko go dostać i jest to naprawdę mocny, mocny szok. No i ja też od razu, jak zobaczyłem ten update, To po pierwsze, wystawiłem niektóre przedmioty z mojego ekwipunku, kiedy był ten wielki szał, wielki boom. Mogłem to zrobić nieco później faktycznie, to zawsze nieco więcej Steam Balansu by było. Kałaszki zdymały strasznie. Ale no co, no nie zrobiłem tak, wystawiłem praktycznie od razu i coś tam udało się na szczęście z tego odkuć. Uznałem też, że skoro jest coś takiego, to ja chciałbym zrobić kontrakt na kosę. Jakby ja jako ja chciałbym zrobić jakiś kontrakt na kosę, zobaczyć, jak to wszystko działa, zobaczyć, czy te kosy są w ogóle tradowalne, czy nie są tradowalne. Ja a propos tego też ciekawa historia, jak ja zrobiłem trade-up na kosę, który zobaczycie na końcu tego odcinka, to nawet nie wiedziałem, że ta kosa nie jest tradowalna, bo na początku nie była. Później, jakieś pół godziny później dosłownie, Steam dodał kolejny update, w którym dodaje, że dopiero te kosy są tradowalne. Więc tutaj to nie wiem, wydaje mi się, że jakiś debil robił ten update, tak szczerze. Totalnie nie mam pojęcia, kto na to wpadł, nie mam pojęcia, jak na to wpadł i dlaczego na to wpadł, ale te kosy nie były tradowalne jeszcze na początku. Nie umiem pozbierać myśli, bo tak jak mówię, no nie spałem długo dzisiaj. Starałem się ogarniać wszystkie rzeczy, żeby po prostu ekwipunek jednak miał rzadsze skinki, żeby miał lepsze skinki i tak dalej i nie stracić przy tym za dużo na wartości. No i co? No i również od razu, kiedy to ogarnąłem, dosłownie po 5 czy 10 minutach uznałem, że też pora się zabrać za wypłacanie skinów czerwonych. No i co? I taka informacja dla was. Jeżeli dostaliście na przykład w odcinku ode mnie jakiegoś czerwonego skina, no to kurczę, sprawdźcie wasze ekwipunki, ja nie będę cofał ofert, nie jestem jednym z tych gości. No i co? No i jeżeli dostaliście właśnie jakieś czerwone skinki, to nic, tylko pogratulować. Kłaniam się nisko, chylę czoła, pogratuluję i tyle. No i kurwa, patrzcie, co trafia. No jebany z Gigabuły Neon Raidera, no. A tutaj Showdown już niewiele zmienia. No, będzie ciężko wygrać tego Case Battle'a, ale zobaczmy, może coś jeszcze sypnie. Ja dzisiaj, tak jak mówię, robię sobie luźny opening, totalnie się nie spinam. Opening z dużej kwoty, co by nie gadać, z dużego balansu, ale ja się nie spinam, bo i tak już naprawdę szkoda gadać. No i wypłaciłem sobie kilka czerwonych skinków, a to z CSGO Skinsa, a to z jakiegoś Pirate Swapa czy innych stronek. I kurczę, no mam ich ostatecznie w ekwipunku jakieś 18. Miałem też dużo kos na trade banach, których nie mogłem na przykład sprzedać na rynku Steam. No i kurczę, jestem w plecy. No po prostu jestem mocno, mocno w plecy. Te skiny czerwone, z których zrobiłem kontrakt, który zobaczycie już zaraz. Akurat dorwałem w całkiem dobrych cenach, bo za 80 zł sztuka, wcześniej za 70 zł sztuka. No ale kurczę, no to nadal nie jest to, to nadal nie jest to, na co liczyłem.
No i kurwa, ostatnia skrzynka jeszcze mnie dyma. Tutaj ani Newgate, ani ja nic ciekawego nie wydropiliśmy. Case Battle swoją drogą oddał bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Tylko szkoda, że nie dla nas. I nie mam wystarczającej. Okej, no widzicie, no ja już nawet nie wiem, ile to jest 9000 tokenów. Ja już nie potrafię liczb przeczytać. I no właśnie, no po prostu jest ciężko, no i jeżeli dostawaliście ode mnie w przeciągu ostatniego czasu jakieś czerwone skiny, których jeszcze na przykład nie sprzedaliście na Steam Markecie i wymieniliście na jakieś inne skinki, no to nie jest tylko pogratulować, cieszcie się z waszego profitu i ja tak jak mówię, wam cofać tych skinków nie będę, gdyby to był jakiś frajer, jakiś random, to oczywiście bym te skinki cofnął, ale jako że jesteście moimi tutaj OG ziomalami, to ja wam tego cofać nie będę, no i pozostaje się tylko dla was cieszyć, no i co, i tak jak mówię, no kurde, kilka kosek na trade banach i boli to, boli to, boli to, boli to. I akurat jak ostatnio miałem lepsze odcinki, udawało się zgarnąć jakieś fajniejsze skinki, no to oczywiście ja wypłaciłem je sobie do ekwipunku. I co? I akurat gówno. No jestem zły, no jestem naprawdę wkurwiony na ten update. Ale wydaje mi się, że wielu z was ma takie samo odczucie. Dajcie mi znać też w komentarzu, co wy o tym sądzicie i jakby czy wy mieliście jakieś na przykład czerwone skinki albo kosy w ekwipunku, jak to rozegraliście, kiedy na przykład o tym się dowiedzieliście i właśnie jak na to zareagowaliście. I co? Nam się niestety na CSGO Skinsie dzisiaj nie poszczęściło. Pamiętajcie o konkursach na koski. Jak widzicie, no macie tutaj ogłoszenie, no ceny tych kosek się nie zmienią. Dostaniecie tyle samo balansu, item o takiej samej jakby kwocie balansu, jeżeli którąś z nich zgarniecie, a koski są naprawdę, naprawdę fajne. Nie ma co gadać, a teraz już przejdźmy do kontraktu, ja już nie wiem, co ja gadam, no. Dobra, lecimy z tym kontraktem, to jest klip z wczoraj, elo. No i widzowie, CS właśnie zszedł na psy oficjalnie, hashtag oficjalnie. Ceny czerwonych skinów wywindowały do ponad 100 zł, a to dlatego, że w nowej aktualizacji CS-a możemy właśnie w tym momencie zrobić kontrakt z czerwonych skinów. To nie jest kurwa bait. Możemy zrobić kontrakt z czerwonych skinów na kosę. I to w tym momencie właśnie zrobię. Więc zróbmy to. No i co? I zróbmy to. 3, 2, 1 i pierwsza kosa albo rękawiczki z czerwonych skinów. Bęk! Ursus! Ursus, po prostu! Ja pierdolę! Czy wy widzicie, co tutaj się dzieje? Czy wy w ogóle zdajecie sobie sprawę z tego, ile to zmienia? Zdobyłem właśnie Ursusa z 5 czerwonych skinów. Dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się jutro. Elo!